Pieski, mamy nową misję. Napraw most dla królików. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Dostaliśmy wiadomość, że osuwisko ziemi zniszczyło most i rodzina królików jest uwięziona w kanionie. Musimy oczyścić przejście i naprawić most, by je uratować. Rubble może usunąć kamienie za pomocą młota pneumatycznego. Rocky może naprawić most, żeby króliki mogły dokicać do domu. Marshall pomoże Rubble'owi przejść przy pomocy drabiny. Sky zawiezie Rockiego na most helikopterem. Dobrze, Psi Patrolu, ruszamy do kanionu uratować rodzinę królików. Rubble. Rocky. Marshall. Sky. Rubble. Rodzina królików jest uwięziona w kanionie. Musisz pomóc Rubble'owi oczyścić przejście młotem pneumatycznym, by Rocky mógł naprawić zawalony most. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, a wybierz psią umiejętność. Tak jest! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz.
Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Udało ci się! Pomóż Rablowi przesunąć kamienie na właściwe miejsce. Wspaniale! Perfekcyjnie! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, rodzina królików jest uwięziona niedaleko stąd. Idź dalej i pomóż Rablowi oczyścić przejście. Rabl nie podskoczy tak wysoko. Potrzebujemy drabiny Marshalla. Wybierz psią umiejętność. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Wybierz odpowiednią psią umiejętność.
Wspaniale! Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zebrano kolejne psie przekąski. Rubble oczyścił przejście. Teraz kolej na Rockiego. Pomóż mu naprawić most i ocalić króliki. Rocky! Idźmy dalej tą drogą. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Perfekcyjnie. Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Rocky nie skoczy tak daleko. Zawołaj na pomoc Sky, która przestawi tę kłodę. Której psiej umiejętności? Dobrze, teraz możemy kontynuować. Idź do zawalonego mostu, by pomóc Rockiemu go naprawić i uratować króliki.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Wybierz odpowiednią... Wspaniale! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Zebrano, w której psiej umiejętności powinieneś użyć? Tak jest! Pomóż Rokiemu przenieść części mostu na właściwe miejsce. Wspaniale! Tak jest! Dobra robota, psi patrolu! Króliki cieszą się, że naprawiliśmy most i mogą wrócić do domu.
Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt. Pieski, mamy nową misję. Pomóż Jake'owi w kanionie. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu, dostałem wiadomość od Jake'a. Podczas wędrówki przez kanion upadł i doznał urazu. Chase użyje swojego superwęchu, aby znaleźć Jake'a. Marshall użyje przenośnego zestawu ratunkowego, by zbadać i opatrzyć Jake'a. Rubble i jego koparka dopilnują, że nic nie stanie nam na drodze. Rocky może pomóc Marshallowi dotrzeć do Jake'a z pomocą swojej ciężarówki. Psi Patrol rusza do akcji! Uratujmy Jake'a! Chase! Medyk Marshall! Rubble! Rocky! Chase! Jake przewrócił się w kanionie i doznał urazu. Chase musi złapać jego trop, by Marshall wiedział, dokąd iść z zestawem ratunkowym. Ruszamy, psi patrolu! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy.
Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota! Udało ci się! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Której psiej umiejętności powinien... Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Wspaniale! Jake jest ranny. Pomóż Chase'owi znaleźć Jake'a, żeby Marshall mógł go opatrzyć. Wybierz psią umiejętność. Wspaniale! Perfekcyjnie! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Te kamienie blokują nam przejście. Zawołaj Rabla, aby pomógł je przesunąć. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Zebrano kolejne psie przekąski. Chase złapał trop Jake'a. Teraz Marshall musi iść tą drogą, by do niego dotrzeć i sprawdzić, co mu jest przy pomocy zestawu ratunkowego.
Medyk Marshall. Jesteśmy na do... pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wybierz psią umiejętność. Udało ci się! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Nie przeskoczymy tego! Rocky musi przedłużyć most z pomocą tych materiałów. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Ruszajmy! Jake upadł na tej ścieżce i potrzebuje pomocy Marshalla. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Znaleziono złoty odcisk łapy. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie.
Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Spójrz, tam jest Jake. Pomóżmy Marshallowi użyć zestawu ratunkowego, by go opatrzyć. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota! Kiedy znajdziesz uraz, naciśnij przycisk krzyżyk. Wspaniale! Dobra robota! Znaleźliśmy i opatrzyliśmy Jake'a. Stoi już o własnych siłach i się uśmiecha. Zebrano dość przekąsek, aby otrzymać platynową psią przekąskę. Znaleziono wszystkie złote odciski łapy. Obrazek został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.